Dzień dobry, dzień dobry! Czy to dziś jest dzień?
Dzień pizzy.
O wilku mowa. Dzień dobry panu. I co, jak zwykle placek bez dodatków? Przepraszam, odbiorę. Amelka, obsłuż pana.
Nie mogę, jestem w raju! Nałóż mi na pizzę! Wszystkiego, co się da! Tego sera, tego salami, winogrona!
Ale ten winogron jest plastikowy.
Jak mikrofala, bo się ciągle mała kręcę.
Przyznaj się, co tam dobrego ukrywasz? Masz coś dobrego pod tą ladą?
Józek, to nie możesz tam wchodzić! Józek, nie możesz tam wchodzić! Józek, to nie wolno wchodzić, uspokój się!
Nikomu nie musisz nic udowadniać, to dla siebie.
Nie mogę uwierzyć, moja córeczka dostała pierwszą pracę! Jestem taka dumna! Cyk! Zdjęcie na Insta! Hashtag pierwsza praca! Hashtag córeczka mamusi! Hashtag Insta mama! Hashtag super dzionek!
Mamuś, siadaj, robisz mi wstyd!
Czekaj, czekaj! Jeszcze zdjęcie dla babci!